Oto najczęstsze błędy popełniane przez method feederowca na początku sezonu. Niewłaściwy dobór zanęty. Wiosną powinniśmy pamiętać, że ryby są ospałe i jeżeli będą reagowały, to najczęściej będą reagowały na kaloryczne kąski. Czyli innymi słowy powinniśmy użyć mało zanęty, natomiast takiej, która posiada w sobie mączki rybne, żeby kojarzyła się z białkiem, czego ryby najczęściej wiosną szukają. Nieodpowiedni dobór podajnika. Starajmy się, aby z początkiem sezonu podawać mało i rzadko. Podawać najlepiej małymi podajnikami. Jeżeli już nie mamy małych podajników, to starajmy się bardzo rzadko podawać, bardziej lokalizować rybę, aniżeli ją karmić. Nieodpowiedni dobór szczytówek. Zły dobór szczytówek, czyli szczytówki za grube, mogą wpłynąć na ilość brań. Źle dopasowana wielkość i rodzaj przynęty. Wiosną powinniśmy starać się unikać używania przynęt bardzo dużych czy bardzo jaskrawych. Powinniśmy bardziej skupić się na tym, żeby przynętę schować w podajniku, ewentualnie używać robaków. Częste używanie dodatków i atraktorów. Wiosną nie powinniśmy skupiać się na dodatkach czy atraktorach. Na to przyjdzie czas latem czy pełnią sezonu. Możliwe też, że jesienią jak najbardziej, natomiast wiosna to nie jest czas właściwie na takie dodatki. Zaobserwuj po więcej ciekawostek.